Gombrowicz czuł się odpowiedzialny za Polskę i Polaków, mimo że zarzucano mu czasami brak patriotyzmu albo szarganie świętości.
Przede wszystkim jeden, bo powtarzamy tu w Radomiu, zresztą to przy festiwalu się często powtarza, Radom nigdy nie był poematem nawet o wschodzie słońca. Takie zdanie, niektórzy radomianie, ci tacy bardziej patriotyczni lokalnie zaperzają się, ale to jest fragment z bardzo sensownego cytatu o postawie Polaków wobec kraju, Polaków emigrantów wobec kraju przedwojennego, który pozostawili. I on pisał tak: przestańcie zatem hodować w sobie pobożne iluzje i sztuczne sentymenty. Nie, nigdy nie byliśmy szczęśliwi w kraju, kraj z dużej litery. Tamte sosny, brzozy i wierzby są w istocie zwykłymi drzewami, które wypełniały was bezbrzeżnym poziewaniem, gdy znudzeni oglądaliście je niegdyś przez okno każdego ranka. Nieprawda, że Grójec jest czymś więcej niż przeraźliwą i prowincjonalną dziurą, w której ongiś biedowała wasza szara egzystencja. Nie, to kłamstwo. Radom nigdy nie był poematem nawet o wschodzie słońca. Nie są cudowne i niezapomniane tamtejsze kwiaty, a nędza, brud, choroby, nuda i krzywda osaczały was i wówczas, jak psy wyjące głuchych polskich wsi od zmroku. Przecież to nie pasuje dzisiaj do tego zachwytu Piłsudskim, tym dwudziestoleciem międzywojennym.
Jestem gotowy.
Było wiadomo, że jeżeli ktoś chce przeczytać Gombrowicza w Polsce, to musi albo przeczytać książki wydane przed wojną, które ktoś tam gdzieś zachował, albo czytać książki wydane przez Instytut Literacki Paryskiej Kultury, czyli książki, których nie wolno mieć, no bo one są przemycane do Polski i za samo przemycanie grozi więzienie.
Nie brałam. Nic o tym nie słyszałam, więc tak, w szkole.
A. Ale czytała pani Gombrowicza.
<laughs> W szkole na pewno tak.
Ale on to potem uzupełniał definicją ojczyzny. Nauczcie się dźwigać własne przeznaczenie, przestańcie opiewać mdławo piękności Grójca, Piotrkowa lub Biłgoraja. Wiedzcie, że ojczyzna wasza to nie Grójec, ani Skierniewice, nawet nie kraj cały i niech krew uderzy wam na policzki rumieńcem siły na myśl, że ojczyzną waszą wy sami jesteście. Cóż z tego, że nie przebywacie w Grodnie, Kutnie lub Jedlińsku? Czyż kiedykolwiek człowiek przebywał gdzie indziej niż w sobie? Jesteście u siebie, choćbyście znajdowali się w Argentynie lub w Kanadzie, ponieważ ojczyzna nie jest miejscem na mapie, ale żywą istnością człowieka. Dla takich cytatów warto ten dziennik czytać, czytać, czytać i ciągle się znajduje nowy.
Ja się bałem w Polsce. Wprawdzie nic wtedy konkretnego nie zagrażało. Granice państwa były ustalone. Polityka zagraniczna spokojna. Sprawy wewnętrzne jako tako uładzone. Rządy Piłsudskiego na mocnej podstawie oparte, długodystansowe. A jednak siedziało się jak na beczce prochu.
O, trzeci! Pomocy, ratunku! Przybądź trzeci człowieku, dla nas dwojga, przyjdź!
Uczyńcie mi nową gębę, bym znowu musiał uciekać przed wami w innych ludzi i pędzić, pędzić, pędzić przez całą ludzkość. Gdyż nie ma ucieczki przed gębą, jak tylko w inną gębę. A przed człowiekiem schronić się można jedynie w objęcia innego człowieka. Przed pupą zaś w ogóle nie ma ucieczki.
Jedyną bodaj przyczyną tego mego zaniepokojenia było to, iż czułem, że należymy do wschodu. <laughs> Jesteśmy wschodnią, a nie zachodnią Europą. I ani katolicyzm, ani nasza idiosynkrazja do Rosji, ani związki naszej kultury z Rzymem czy z Paryżem nie mogły nic przeciwko tej nędzy zżerającej nas od spodu, azjatyckiej. Cała nasza kultura była kwiatem u kożucha. Był to kraj ludzi sparaliżowanych.
Bym z ciebie zaczerpnął, przyjdź, tchnienie ożywcze, przyjdź, siło, odczep mnie, odtrąć i oddal!
Wtedy dostrzegłem pewne drobne obrzydliwości tej arystokracji. Na przykład dłubanie w nosie. Zauważyłem, że dłubanie w nosie moich chłopaków wiejskich było jakieś takie niewinne. Podczas gdy ta sama funkcja dokonywana ręką Potockich czy Wielkopolskich stawała się nieprzyjemna i odstręczająca.
Być wieśniakiem i Polakiem, ale nie zanadto. Tak. Być ostrym, rozumnym, dojrzałym, być artystą, myślicielem, stylistą, tylko do pewnego stopnia. I nigdy nie być za bardzo. I właśnie z tego nie za bardzo uczynić siłę równym wszystkim bardzo.
Wydaje mi się, że to jego ten utwór jako lekturę w szkole przeczytałem i kojarzę tę gębę, pupę. Wiem, no nie była to łatwa lektura, ale jakoś się udało, trzeba było.
Bardzo, bardzo intensywnym siłom. Pilnować w obliczu zjawisk gigantycznych własnej ludzkiej miary. Nie być w kulturze niczym więcej, jak tylko wieśniakiem, jak tylko Polakiem. Ale nawet wieśniakiem i Polakiem nie być zanadto. Być swobodnym, ale nawet w swobodzie nie być nadmiernym. W tym cała trudność.
Mówiąc najprościej, no Gombrowicz był, jeśli chodzi o twórczość, był absolutnie bezkompromisowy. Bo on różne kompromisy w życiu musiał podejmować, jasne. I tak było, ale jeśli chodzi o to, jak pisze i co pisze, to właściwie nigdy nie przykrawał tego, co pisze, do gustów. Wydaje mi się, że to był wyraz prawdziwej odwagi. Pisarz, który idzie za swoim impulsem myślowym, zawsze będzie niewygodny dla władzy. To nie jest tak, że komunizm Gombrowicza wyłącznie brzydził albo odstraszał. On był dla Gombrowicza też fascynujący, ale to, w co się przeradzał, jeśli chodzi o ograniczanie wolności ekspresji i wolności osobistej człowieka, było dla Gombrowicza absolutnie nie do przyjęcia. No z całą pewnością nie jest powieścią <laughs> pornograficzną, a przynajmniej nie jest powieścią w takim sensie obyczajowo ryzykowną, jakby tytuł mógł wskazywać. Ale tak naprawdę jest o wiele bardziej szokującą i myślowo niebezpieczną powieścią niż jakakolwiek powieść pornograficzna. Dlatego, że pornografia jest właściwie takim namysłem nad tym, co zrobić w świecie, który się rozpada.
Ale w pewnej chwili wzrok mój przyciągnęło coś zniewalająco kuszącego. Pomyślałem mętnie, że Bóg i cud, Bóg i cud. Co to było jednak? To było kawałek policzka i nieco karku, należące do kogoś, kto stał przed nami. W tłumie o kilka kroków. Omal nie udławiłem się. To był chłopiec.
Mogę powiedzieć, jak go postrzegano. Większość osób wspominających Gombrowicza to są ludzie albo nim zafascynowani i dość bezkrytyczni, albo ludzie, którzy w żaden sposób nie mogli go znieść. Więc bardzo rzadko jest coś pomiędzy, co oznacza, że musiał mieć bardzo silny charakter i bardzo mocną osobowość.
Czy zdaniem waszym czytelnik nie asymiluje części tylko i tylko częściowo?
Czyta on część albo kawałek, a potem przerywa, by za jakiś czas przeczytać następny kawałek. A choćby wreszcie przeczytał całość, czy mniemacie, że obejmie ją wzrokiem i pozna się na stosunku i harmonii poszczególnych części, jeśli nie dowie się od specjalisty? Na to więc autor biedzi się latami, kroi, nagina, zrywa, łata, poci się i męczy, aby specjalista powiedział czytelnikowi, że dobra konstrukcja? Ale dalej idźmy, dalej, na teren codziennego, prywatnego doświadczania. Czy byle telefon albo byle mucha nie oderwie go od lektury akurat w tym miejscu, gdzie wszystkie poszczególne części zbiegają się w jedność dramatycznego rozwiązania? A cóż dopiero, jeśli w tym momencie brat jego, dajmy na to, wejdzie do pokoju i coś powie. Szlachetny trud pisarza idzie na marne wobec brata, muchy albo telefonu.
Tak, ja czasem myślę, że forma szukała jego, to znaczy, że on nie umiał pisać inaczej niż ze świadomością wyostrzoną formy. Raz zbudowaną świadomość raczej utrwalał i modyfikował. Szukał też formy w byciu, w życiu. Życie było dla niego laboratorium twórczości, mam wrażenie, że pewne rzeczy sprawdzał, wypróbowywał, zanim to przenosił na karty, czy dramatów, czy powieści, czy dziennika. I może nawet obsesja formy była czymś, co po prostu porządkowało mu egzystencję.
Żuki jakieś, nie wiem jak je nazwać, pracowicie snuły się po tej pustyni w celach niewiadomych i jeden z nich, nie dalej niż na odległość mojej ręki, leżał do góry nogami. Wiatr go przewrócił. Słońce piekło mu brzuch, co zapewne było wyjątkowo nieprzyjemne, zważywszy, że ten brzuch zwykł zawsze pozostawać w cieniu.
On żył świadomie, w tym sensie żył świadomie, że był wyczulony na formy, w której się znajduje i formy, które kreuje. Miał też możliwość takiego przemyślanego ingerowania w rzeczywistość za sprawą formy.
Czy widzisz, moje dziecko, tych młodzieńców? Uśmiechnij się. Uśmiechnij się, moje dziecko. Dlaczego tak niemrawo? Dlaczego ty, moje dziecko, tak się niemrawo uśmiechasz? Wczoraj znów nie miałaś powodzenia, dzisiaj znów nie masz powodzenia, jutro także nie będziesz miała powodzenia. Dlaczego ty jesteś tak mało ponętna, moja kochana? Hmm?
On uważał, że trzeba dojrzeć do samodzielności myślenia, że to, co on pisze, to są propozycje dla dorosłych, świadomych ludzi.
Ja bym go chyba o nic nie pytał, bo <laughs> wiedział, że mi nie odpowie. Znaczy, według tej jego zasady jedyna dostępna mi szczerość to wyznanie, że nie jestem szczery, tak? Że nie mogę być szczery.
Większość z nich jest tak intymna, że nie umiałabym ich wypowiedzieć do kamery.